Nie taka giełda straszna, jak ją malują, mogły się o tym przekonać dzieci biorące udział w specjalnym programie Własność równa się jasność, zrealizowanym przez studentów U M K w ramach ogólnopolskiej akcji Projektor Wolontariat Studencki. Na zajęciach dzieci zgłębiały tajniki funkcjonowania giełdy.
I to jest program, który polega na tym, żeby dzieciom z miejscowości poniżej dwudziestu tysięcy mieszkańców w całej Polsce w twórczy, aktywny sposób mówić o tym, czym jest prywatyzacja, czym jest giełda, czym jest akcjonariat obywatelski.
Podczas zajęć mali biznesmeni założyli własną firmę, a następnie za pomocą różnych gier logicznych zdobywali fundusze na konieczne inwestycje.
Jedną z takich gier była gra w giełdę. I to wyszło bardzo realnie, ponieważ wyświetlaliśmy rzeczywiście na projektorze notowania i dzieci mogły się nauczyć, jak tak naprawdę grać w giełdę i tutaj oczywiście też ci, którzy najwięcej jakby akcji kupili, sprzedali, najwięcej zarobili na tej giełdzie, wygrywali pieniądze realne dla swojej firmy.
Na zakończenie podczas specjalnej gali Młode Rekiny Biznesu dzieci zaprezentowały zgromadzonym na sali gościom nabytą wiedzę i własne przedsiębiorstwa. Takie projekty mają nie tylko przekazać najmłodszym wiedzę teoretyczną dotyczącą trudnych i często niezrozumiałych dla nich zagadnień, ale także zachęcić do dalszego rozwoju i wyrównać szanse edukacyjne dzieci z mniejszych miejscowości.
Dzieci ze wsi rzadziej idą na studia, to badania zostały przeprowadzone i my możemy po prostu pokazać, kim jesteśmy, bo często oni nie mają wzorców, znaczy często nie widzą też osób, które studiują.
W ramach działań projektora oprócz akcji Własność równa się jasność organizowane są inne zajęcia rozwijające umiejętności i kreatywność dzieci, między innymi projekt Odkrywca, Młody Nobel czy Energia Nauki. Przy ich realizacji pomaga kilkuset studentów z całej Polski.